Dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie, tutaj Falcon. <laughs> Tak, jest to mój pierwszy materiał na tym kanale, który będzie poświęcony oczywiście pasji latania dronom F P V. No i właśnie, jeżeli chodzi o ten temat, to dzisiaj mamy pierwszego drona, którego będziemy za chwilkę rozpakowywać. Otrzymałem go ze sklepu F P V Meister. <laughs> No, dzięki Piotr, bardzo dobrze mi poradziłeś. Jest to właściciel tego sklepu internetowego, do którego zwróciłem się jak obcy człowiek, a potraktował mnie jak przyjaciela. Także naprawdę wielkie dzięki za doradztwo i pomoc w wyborze tego sprzętu. No i co, zaraz go otworzymy, a w międzyczasie poproszę Was o subskrypcję tego kanału, ponieważ pomoże mi to w jego rozwijaniu, a także zapraszam na dwa pozostałe. Jeżeli macie ochotę zagrać ze mną w coś, no to Falcon Games, jest to mój drugi kanał, no i jeszcze trzeci to jest Falcon Natur, poświęcony relaksacji. <laughs> Trzeba odpocząć, żeby po prostu nabrać czasem siły, także zapraszam Was, również macie linki poniżej. A dzisiaj otworzymy sobie tą pakę. Ja już się nie mogę doczekać, jest to dla mnie mega wyzwanie, ponieważ no zastanawiałem się na początku, miałem dylemat, jakiego drona wybrać, czy może jednak D J I. Miałem kiedyś Phantoma D J I, taką wielką krowę latającą, która latała tak koślawo, w górę, w dół, w boki. To jest zupełnie inna bajka, jeżeli chodzi o, o F P V. No tutaj przyznam szczerze, inspirowałem się dużo mister Steel oraz innymi filmami i po prostu robiłem takie oczy, co te drony potrafią wydziwiać, także mega mnie to jara i chciałbym w przyszłości opanować na tyle latanie. Do tej pory no jedynie miałem styczność z symulatorami, także szczerze nie będę tutaj ukrywał, udawał kogoś innego, jestem zupełnym laikiem, no ale właśnie o to chodzi, że każdy może wejść w to hobby i po to jest ten kanał, postanowiłem się dzielić tą pasją, bo na pewno jest wiele osób, które nie wiedzą, od czego zacząć, a tutaj może pomoże wam to w wyborze tego pierwszego sprzętu. No i co, nie ma co przedłużać, czas otworzyć tą pakę, no i zobaczyć, co jest w środku, także zapraszam was na mój pierwszy unboxing. A zatem przechodzimy do otwarcia i zrobimy to niczym książę Persji, Prince of Persia. <laughs> Yeah. Dobrze, lubię efektowne otwarcia. <laughs> Tak, trzeba być troszkę wariatem, żeby latać F P V. Także lecimy dosłownie z otwarciem tej skrzyni, a w zasadzie paczki. Pięknie wchodzi nam tutaj ostrze i otwieramy, zdejmujemy tą folię. Chociaż jest to nóż sztylet w zasadzie do rozpakowywania listów, no to może być lekko stępiały, ale myślę, że po prostu damy radę, nie? No i ładnie otwieramy. Co nam tam, Piotrze z F P V Meister przygotowałeś?
Taśma transportowa. Okej, mamy kolejną warstwę. No i co? Chyba jest otwarte, tak? Otwarte czy nie otwarte? Otwarte. Zajebiście. Dobra. No mamy, mamy część pierwszą już zrobioną. Także chowamy teraz sztylet jak książę Prince of Persia. Okej. Mamy już pierwszą stronę otwartą, teraz przechodzimy do drugiej. No i zobaczmy. Wow! Wow! <laughs> To się nazywa dobre pakowanie paki. Zobaczcie, jak pięknie ona jest przygotowana. Wiadomo, że sobie sam zrobiłem ten prezent, w końcu zapłaciłem za niego. To nie jest tak, nie? W końcu to jest sklep. Ale przyjemnie jest otrzymywać towar w taki sposób. Ethix, Ethix, no to przecież Piotr wie, że jestem fanem mister Steel, także <laughs> wziął to pod uwagę, bardzo miło, dziękuję. Elegancko. Żeby to był wydruk trzy D? Czad. <laughs> Czad, super. Akurat mam tutaj już torbę jedną Ethixową, więc akurat ten klimat mi się bardzo podoba. Dobra. F P V Meister, także ten sklep wam serdecznie polecam. Tutaj widzicie na kamerce, e, logo. Dobra. Czy będzie się dało to otworzyć, czy zaś muszę to przeciąć? A, się otworzyć. Ściągamy i przechodzimy do otwarcia naszego sprzętu dronowego. Mega jakość. Naprawdę jakość tego sklepu to jest to. No i mamy. Jest nasz pierwszy F P V dron iFlighta. Czekaliście pewnie, jaki to jest model. Jest to iFlight Nazgul V dwa, wersja analogowa. Dlaczego? Ponieważ dopiero zaczynam przygodę, więc nie potrzebuję od razu mieć super sprzętu cyfrowego. Na pewno <laughs> ponoć będzie to mój następny krok. No ale w oznaczeniu mamy zamówiony sprzęt z iFlighta, czyli z firmy, która produkuje wiele ram różnych akcesorii F P V-ów i między innymi słynie właśnie z tego drona Nazgul V dwa. Jest to dosyć znany model, a szczególnie początkujący droniarze, tacy jak ja, również zaczynają od tego modelu. No i zobaczmy, co mamy teraz tutaj w środku, także otwieram to przy Was. Woohoo!
Ale czad. Cóż mamy? Mamy śmigiełka. Jak to w Nazgulu, tak jak widziałem, ale podoba mi się e, te śmigło, jego kolor. One są takie elastyczne. E, wszystko co mówię, to no nie dziwcie się, jestem początkujący. Do tej pory latałem tylko na symulatorze, także jest to dla mnie zupełna nowość. I chyba nawet takich śmigiełek w D J I-u nie było. Były trochę sztywniejsze. One tu są zdecydowanie w tym F P V nieco bardziej elastyczne. A myślę, że to będzie bardziej odporne chyba na jakieś upadki. Może takie zadanie to miało. No i drugi komplet śmigiełek, czyli mamy dwa razy po cztery. W opakowaniu mamy dwa razy po cztery F P V Nazgul. Dobra. No ale najważniejsze, najważniejsze to jest to, co mamy tutaj w środku, czyli nasz dron. Wow. Kurde, nawet trochę waży. Powiem wam, że nawet trochę waży. I jak się go weźmie do ręki, czuć, że no nie jest to taka zabawka malutka, jak w przypadku bez urazy tych wszystkich nano. Ja wiem, że one fajne latają. Widziałem, ale tutaj już jednak czujemy, czujemy to. Ładnie, ładnie wszystko jest wykonane. Rama od razu, jak widać, jest karbonowa. Ona ma taki charakterystyczną taką grafikę. Dobra, ale zanim przejdziemy do tego drona dalej, zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj w opakowaniu. W opakowaniu mamy jeszcze elementy do zaczepu. Prawdopodobnie jakieś akcesoria, czyli to jakiś klucz, instrukcje po chińsku i naklejki. Dobra, połóżmy sobie tego drona na pudełku, będzie lepiej widać. Jeżeli chodzi o sam sprzęt, to powiem, że naprawdę czuć tą jakość. Mnie się bardzo podoba. No i nie dziwię się, że ten dron F P V Nazgul V dwa ma dobrą, dobre opinie, bo czuć, że no nie jest to byle co takie w ręku, ten tak, ta rama, jednak no ona jest solidna, ona jest solidna, to od razu fajnie wygląda. Dron prezentuje się naprawdę świetnie i szczerze mogę już go od razu polecić. Nie, tutaj, no nie zawiodłem się. Zobaczcie, jak pięknie jest wykonany ten karbonit, ta rama. Ona jest wszystko bardzo dobrze tutaj, elegancko jest tutaj na te śrubki dokręcona. I mamy podstawowe rzeczy z tego, co się powinien składać. No to jest uchwyt na GoPro, na czym mi zależało. Jest tutaj uchwyt.
Mhm. Tutaj mamy kamerę. Kamera wersji analogowej, ponieważ takie mam gogle. Do tego zaraz przejdziemy. Ja latam na aparaturze T B S Ethix Mambo, więc tutaj mamy nadajnik typowo pod moją apkę. No i z tyłu jest właśnie antena. Świetnie. Antena już jest zamontowana, T B S, Crossfire. Także o to chodziło, specjalnie pod moją apkę. Wewnątrz mamy tutaj pozostałe układy. Możliwość podpięcia pod U S B C, czyli jakąś konfigurację, którą możemy zrobić. No i płytki odpowiedzialne za sterowanie silnikiem, komunikację. Wszystko naprawdę bardzo dobrej jakości. Rzep, rzep przeznaczony do wrzucenia akumulatora. Tutaj jest wersja LiPo sześć S, których jeszcze nie mam, ale wszystko po kolei. Także będziemy to zaraz później w następnych filmach już próbować oblatywać. Jeżeli chodzi o dalsze akcesoria, mamy tutaj jakieś dodatkowo wydruki, chyba z drukarek trzy D. Mamy dodatkowo, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale na pewno jest do umocnienia baterii dodatkowe rzepy. I też do zabezpieczenia dodatkowo antena na pewno. No i pozostałe jakieś śrubki zapasowe. Także czad. Naprawdę sprzęt jest klasowy. <laughs> I teraz dlaczego akurat wybrałem tą wersję analogową? Ponieważ pierwsze co było, kiedy zakupiłem, to były, to była oczywiście aparatura. Aparatura, z której korzystam do tego, to jest ta wersja Ethix Mambo. <laughs> O, tu mniej tutaj widać Ethix Mambo od mister Steel. <laughs> Ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, bardzo się jarałem jego filmami, jaram się dzięki tej inspiracji, w zasadzie zacząłem interesować się tym hobby. No i jak już miałem tą aparaturę i zacząłem latać nieco na symulatorze, no to w następnym kroku postanowiłem, że będę kompletował wszystko. Ale zanim kupię drona, to zacznę od tańszych rozwiązań, czyli do tego potrzebujemy, oprócz drona, bo jeszcze nie widziałem jakiego, gogli. Jako że mm, lubię, jak każdy pewnie lubi, fajne rzeczy markowe, ale niedrogie, to szukałem okazji do kupna, odkupienia jakichś gogli, gogli, za dużo, za dużo internetu, chłopie. <laughs> Gogli F P V z Fatsharka.
Wersja y, analogowa, ale bardzo fajnie wykonane. Nie są to tak może modne, y, jak często te takie malutkie okulary, ale y, myślę, że jakość wykonania jest dobra. Są to Fatsharki Recon V dwa. No i cóż, udało mi się je kupić za niecałe trzysta złotych. Także dzięki, dzięki temu akurat już miałem praktycznie poza aparaturą drugi sprzęt gotowy. No i trzeci był teraz dron. Do tego potrzebne są teraz jeszcze akumulatorki. I to jest też akurat wydatek około tam stu złotych plus kolejna ładowarka. Także wszystko po kolei. Ale najważniejsze już jest, jest sprzęt. Później trzeba będzie zamontować pozostałe śmigiełka. Trzeba będzie zbindować, czyli trzeba będzie połączyć z aparaturą tego drona. Także na bieżąco będę Wam o wszystkim opowiadał. A w międzyczasie na pewno będziemy się widzieć na jakichś kolejnych materiałach. Jeżeli dron jeszcze nie będzie latał, to może w symulatorach. Ok, jeżeli chodzi o montaż, na razie tylko przymierzam, to nie jest, że montuję je na stałe, ale trzeba będzie na pewno sprawdzić też, w którą stronę, zwrócić uwagę, mają być przymocowane śmigła, ponieważ może się tak zdarzyć, że jeżeli śmigła źle zamontujemy, to nam dron po prostu wystrzeli w górę jak torpeda. Tego byśmy nie chcieli. Na razie przymierzmy tylko odpowiednią jakość, ilość. <laughs> Ale jaram się tym jak dziecko po prostu. Tak będzie wyglądał po złożeniu. Dojdzie do tego jeszcze akumulator. No i co? Będziemy wtedy latać, śmigać. <laughs> Także to jest mój pierwszy dron F P V <laughs> Nazgul V dwa, wersja analogowa, ponieważ no, myślę, że dobrze zacząć jest od podstaw. Poza tym też cena tego drona jest o wiele mniejsza niż w przypadku cyfrowej. No tutaj znacznie, znacznie mniej. Także wszystko możecie sprawdzić sobie. Zapraszam do F P V Meister, <laughs> do Piotra, który Wam doradzi w zakupie pierwszego drona. Jeżeli nie chcecie takiego dużego pięciocalowego, to są też inne rozwiązania, mniejsze cinełupy, którym możecie latać po domu. Ja akurat chciałem czegoś do freestylu, no i będę, myślę, że w tą stronę się chciał rozwijać. Natomiast <laughs> do mistrza to jest jeszcze daleka droga, zanim to opanujemy. No i trzeba będzie też przezwyciężyć strach, żeby nie rozwalić tego drona. No i często wlatując w różne jakieś częste pomieszczenia, czy też między, śmigając między budynkami czy drzewami, <laughs> może być grubo.
<laughs> Ale super, dobrze. Także tak wygląda mega sprawa, świetny, świetne wykonanie, czuć tą jakość w ręku, czuć, że troszkę waży, no ale o to chodzi, to ma być solidne i w miarę odporne na jakieś tam awarie. Zobaczymy, jak się będzie sprawowało już w locie, także za dzisiaj Wam dziękuję. Jeżeli podobała Wam się ten unboxing, może to jeszcze nie recenzja, to będzie miło, jak zostawicie łapkę, napiszecie komentarz, bo bardzo mi to pomaga i da motywację do zrobienia kolejnego materiału. Także zapraszam Was na kolejne odcinki, zapraszam Was na pozostałe moje kanały, wszystko jest w opisie. Dzięki, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!